Siemaneczko, siemaneczko, witam Was serdecznie na kanale. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić ambrozję z muchomora czerwonego. Także zapraszam do oglądania. Będzie to bardzo prosty przepis. Mamy tutaj wagę. Proszę bardzo. O, tarujemy sobie ją. Pyk. No i teraz odmierzamy ilość muchomorka, jaką będziemy wrzucać do ambrozji. Co nam będzie potrzebne? Potrzebny nam będzie słoik, przynajmniej półlitrowy. Oczywiście susz z muchomora, waga, żeby sobie zmierzyć po prostu ilość i ewentualnie łyżka octu jabłkowego, którą tutaj wlewamy do słoika. Więc lecimy dalej. No i dobra, przechodzimy teraz do konkretów, a mianowicie odpalamy sobie wagę, otwieramy słoiczek magiczny, ale zakręcony, uhuhu, mocno zakręcony. I sobie po prostu wrzucamy tutaj odpowiednią ilość. W moim przypadku będzie to nawet 16. Miało być 15, ale będzie 16. 16,5 suszu. No i co teraz sobie przerzucamy wszystko do słoika. Elegancko. Ładnie to trzeba zrobić. Hopsa. No i teraz tak. Susz mamy w słoiku. Jak widać, tyle to jest gdzieś 17 gramów suszu. Następnie wyłączamy, bo to ten sprzęt już nam nie jest potrzebny.
Bierzemy wodę zwykłą, przefiltrowaną z dzbanka, po prostu letnią, nie gorącą. Zalewamy. Ja zalewam do pełna. Ops. Zakręcam słoik i mieszam. Mieszam, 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 mieszam. No i tak się prezentuje roztwór cały. Oczywiście wkładamy go do lodówki. Na jakieś 3 godziny już można sobie mikrodawkować. Ogólnie o dawkach się nie wypowiadam, bo nie namawiam nikogo do spożywania muchomora i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek warto po prostu sobie zacząć, jak już ktoś chce, to od jakichś bardzo małych dawek i rozrabiać to z wodą, ale to więcej możecie się dowiedzieć w internecie. Także tak to wygląda. Możecie dodać sobie do tego łyżkę octu jabłkowego, to trochę dłużej w lodówce może posiedzieć. Także taki prosty przepis. Jeżeli komuś się przyda, to śmiało możecie używać. Po 3 godzinach w lodówce już jest gotowy wywar. Także prosta sprawa. Myślę, że warto sobie zrobić i sobie mikrodawkować. Jest gitara. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli filmik się podobał, to zostawcie po sobie ślad. Oczywiście możecie dać znać w komentarzach oraz się wypowiedzieć na ten temat. Także dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło i pozdro.